Na terenie powiatu grudziądzkiego w malowniczo położonych miejscowościach Białochowie i Wydrznie funkcjonują dwie placówki opiekuńczo-wychowawcze. W zabytkowych budynkach otoczonych pięknymi parkami pod opieką wychowawców mieszka prawie 60 dzieci.
Pierwsze wzmianki, jakie tutaj znaleźliśmy u nas zapiski, to z 1943 roku, że ten budynek służył jako taka ochronka, to było na zasadach coś na podobę w tej chwili zielonych szkół. Na dzień dzisiejszy mamy 28 wychowanków w tej chwili, z tego największą liczbę stanowi rodzeństwo ośmioosobowe.
Maluchy i młodzież mają zapewnione dobre warunki bytowe. Nie tylko dzięki wspaniałym opiekunom, ale także dzięki ludziom dobrej woli i dobrego serca, którzy wspierają ośrodki finansowo, fundując dodatkowe atrakcje dzieciom.
Oczywiście dzięki finansowaniu starostwa funkcjonujemy, ale otrzymujemy cały czas pomoc od ludzi, którzy chcą się podzielić tym, co mają, ale także chcą wspomóc funkcjonowanie naszych dzieci. Ostatnim takim przykładem może być grupa ludzi, która zafundowała, można powiedzieć, kilka rowerów dla naszych dzieci i organizuje niekiedy nam czas wolny, poświęcając swoje własne środki, ale również i osoba, która uznać chce się za anonimową i przekazała dla dzieci, dla młodszych piękne zabawki, a dla starszych talony w wybranym przez nią sklepie.
Największe nadzieje dzieci na pomoc związane są z okresami wakacji i świętami Bożego Narodzenia. Dodatkowe wyjazdy i prezenty pomagają zapomnieć o zbyt trudnych do udźwignięcia troskach małych wychowanków.
Wsparcie to rzeczywiście jest dla nas bardzo ważne, bo dzięki temu dzieciaczki naprawdę mogą korzystać z wielu fajnych atrakcji, tak, i powyżej tej podstawy, którą gdzieś tutaj my dajemy. Tak więc i chciałabym bardzo podziękować w imieniu darczyńców, którzy nas sponsorują, którzy pomagają naszym dzieciaczkom, jak również tym, którzy gdzieś może w naszą stronę tutaj się przychylą i wszelka pomoc pieniężna bądź niepieniężna będzie przeznaczona na pewno spożytkowana w sposób prawidłowy, tak, że dzieci będą mogły wyjechać sobie w najbliższym czasie na wakacje zimowe. Bardzo fajnie będą zorganizowane święta Bożego Narodzenia, które niedługo nadchodzą. I to wszystko jest przeznaczone dla dzieciaczków, także naprawdę bardzo dziękujemy.
Jeśli i ty chcesz pomóc, zadzwoń pod podane numery telefonów. Uśmiech tych dzieci będzie największym podziękowaniem.